Korzystając z uprzejmości pani kustosz Małgorzaty Oleszkiewicz, jesteśmy w Muzeum Etnograficznym. Nasze poprzednie spotkania dotyczyły Andrzejek, tradycji andrzejkowych, świętego Mikołaja, opowiadaliśmy o szopkach krakowskich, ale przed nami Wigilia, Boże Narodzenie. Jak to wyglądało w krakowskim domu? Mamy tutaj, jesteśmy w sali, gdzie jest tyle wspaniałych elementów e, związanych z Wigilią i z Bożym Narodzeniem. E, nie, o niektórych rzeczach już na pewno trochę zapominamy, a szkoda, więc bardzo proszę o, o przypomnienie.
Tutaj rzeczywiście ta sala jest poświęcona Wigilii Świąt Bożego Narodzenia. I w polskiej tradycji, nie tylko krakowskiej, szczególne znaczenie ma właśnie ten dzień. Jakby kogoś zapytać, jak spędza święta Bożego Narodzenia i jakie na przykład potrawy daje na stół, każdy zaczyna opowiadać właśnie o tej Wigilii, która jest tym czasem oczekiwania, czasem przygotowania na święta Bożego Narodzenia, wtedy, kiedy będziemy w całym chrześcijańskim świecie obchodzić to, że rodzi się Bóg człowiek. Jakie tutaj elementy, które wywodzą się jeszcze z czasów przedchrześcijańskich, które zagościły u nas w domach na bardzo długo, aż do dzisiejszego dnia i tylko przyjęły taką nową chrześcijańską interpretację. My tu zwracamy uwagę na te elementy, że chociażby tak, na stół do dzisiaj kładziemy trochę siana, prawda? Natomiast kiedyś, dawno, jeszcze w dziewiętnastym wieku, nawet jeszcze w dwudziestym, gospodarze z wiarą w pomnożenie urodzaju w całym następnym roku wnosili do domu całe snopy zboża. Były też robione tak zwane kopy. Im więcej kop gospodarz przygotował, tym więcej mógł sobie spodziewać się tych kop zboża na polu, tego lepszego urodzaju. I też do dzisiejszego dnia wiemy, że z tego z, ze słomy robi się ozdoby choinkowe, które kiedyś miały znaczenie obrzędowe. W tej chwili to już tylko ozdoby. Ale powiedziałam ozdoby choinkowe, to tak zupełnie nie po krakowsku. Po krakowsku mówiąc, to zbieramy się przy drzewku. I tutaj nawet na fotografii takiej archiwalnej mamy rodzinę, która taką właśnie krakowską, która w latach dwudziestych zebrała się pod tym drzewkiem, yy, ubranym w różne ozdoby, świeczki też świecą, a na samym szczycie jest yy, wyobrażenie anioła, aniołka, jak to w Krakowie się mówiło, bo przecież dzieci wiadomo, że czekają na prezenty, które w Wigilię przyniesie im aniołek, a nie święty Mikołaj. Ale te drzewka e, pierwotnie niekoniecznie musiały być stawiane. One były wieszane u sufitu, czy też u powały, e, jak to było pod Krakowem, e, i nazywane były sadami. Tak jak na Góralszczyźnie jest to podłaźniczka, w innych regionach może być jutka, wilijka, to w Krakowie był to sad. I też na archiwalnej fotografii możemy zobaczyć, jak to rodzina siedzi pod takim właśnie sadem. Ale cóż to za kulista ozdoba wisi u samego dołu tego mm, sadu? Jest to tak zwany świat. Świat z opłatków. My możemy spędzać w bardzo różny sposób tę wieczerzę wigilijną, chociaż potraw staramy się, aby było jak najwięcej na tym stole. One się w zależności od regionu różnią, natomiast każda wieczerza wigilijna w polskim domu zaczyna się od łamania się opłatkiem. I tak jak można powiedzieć, że zwyczaj ustawiania tej choinki w domach, te różnego rodzaju ozdoby są w pewnym sensie importowane do Polski, to takim naprawdę rdzennie polskim zwyczajem jest łamanie się opłatkiem, wypiekanie specjalnych opłatków właśnie po to, żeby je wykorzystać przy składaniu życzeń oraz wykonywanie tych ozdób, które, tak jak powiedziałam, nazywane były światami. Skąd się wzięła ta nazwa? Wprawdzie przypomina kulę ziemską, ale jest to odwołanie do tej kuli, którą na wielu obrazach, które były zawieszane w kościołach, Jezus Chrystus trzyma w ręce jako oznakę władzy panowania nad światem.
I stąd też wziął się ten zwyczaj, aby te ozdoby wykonywać. Wykonywane były również kolebki dla, jak to się mówiło, dla dzieciątka Jezus. Jest to bardzo dawna tradycja. W Muzeum Etnograficznym w Krakowie zachowała się kolekcja samych opłatków, opłatków, które były wypiekane w latach dwudziestych i trzydziestych dwudziestego wieku, natomiast wypiekane były w formach, w których niektórych nawet są daty wyryte, pochodzących z dziewiętnastego, z osiemnastego, a nawet z siedemnastego wieku. Te pierwsze opłatki miały jeszcze od, odbite hostie, komunikanty, natomiast już te na przykład dziewiętnastowieczne mają sceny Bożego Narodzenia, czyli były wypiekane specjalnie po to, aby się połamać. Natomiast jeżeli chodzi o dawność tradycji wykonywania ozdób z opłatków, to e, warto przypomnieć, że już Juliusz Słowacki w Horsztyńskim pisał o wykonywaniu ozdób z opłatków, że kleił te słońca, kolebeczki właśnie z opłatków, które zresztą też opłatek taki do dzielenia się nazywany był chlebem aniołów. No a później można też przywołać, że i Reymont pisał w Chłopach, no i też i Sienkiewicz z kolei o gwiazdach z opłatków, które były zawieszane u powały. Też pojawiały się te w literaturze. My postaraliśmy, nie zachowały się niestety w naszych zbiorach same ozdoby, światy z opłatków, ponieważ jest to bardzo kruchy materiał, jest ich bardzo niewiele. Natomiast postaraliśmy się, aby taką reprezentację można było u nas oglądać. I <laughs> mogę zapewnić, że te światy, które są u nas pokazywane, są wprawdzie kopiami, ale zostały wykonane wszystkie z opłatków, oczywiście klejonych śliną, bez użycia żadnych innych materiałów.